Ogród to miejsce, które każdy z nas traktuje inaczej. Jedni będą chcieli, żeby był ozdobny, inni będą chcieli w nim aktywnie wypoczywać, jeszcze inni będą uprawiali warzywa. Nie zapominajmy o tym, że ogród to także miejsce zabaw naszych dzieci. W dzisiejszym odcinku Ogród to proste z marką Husqvarna opowiem Wam o tym, jak stworzyć ogród przyjazny dzieciom. Do dzisiejszego odcinka zaprosiłam Magdę Klimczak, która prowadzi bloga Ranczo od Nowa, na którym opowiada o pszczołach, wnętrzach i ogrodach. Nazywam się Marta Potoczek i zapraszam Was do wspólnej pracy w ogrodzie. Cześć Magda, super Cię zobaczyć.
Cześć.
Opowiedz, co robisz w życiu.
W życiu pracuję w dziale I T, więc spędzam bardzo dużo czasu, za dużo czasu przed monitorem, dlatego jak wracam z pracy, pierwsze moje kroki to jest ogród. I ogród jest moją odskocznią, więc tam spędzam tak naprawdę dużo czasu. Poza tym przy okazji prowadzę kanał na Instagramie Ranczo od Nowa. Zarażam tam swoją pasją i energią ludzi, pokazując wnętrza, pszczoły, przede wszystkim rośliny, ogród, farby, renowację mebli, rzeczy z drugiej ręki, czyli spektrum działania mam naprawdę szerokie.
Ale wszystko spina twoja energia, bo ja uwielbiam tam wchodzić, bo zawsze widzę twój uśmiech i po prostu potem chce mi się robić.
Wszystko tak.
A uważam, że takie osoby są potrzebne, żeby nas tak motywowały z uśmiechem do działania.
To... Zgadzam się. Tak, tak. Pokazywały, że każdy może sobie znaleźć tą swoją przestrzeń, która będzie mu sprawiała radość i która też daje innym możliwość zainspirowania się.
Czy macie wydzieloną część, która jest częścią dla dzieci? Czy dzieci szaleją, czy szalały w przypadku nastolatka w, w całym ogrodzie?
Mhm. Wiesz co, no, to, że mam dwóch synów i w takim dość skrajnym wieku nauczyło mnie też jak gdyby patrzeć na ogród i planować go. Gdy Janek był mały, generalnie cały ogród był placem zabaw. Teraz już jest tak, że staraliśmy się wydzielić te strefy i chłopcy mają do dyspozycji dwa boiska piłkarskie. Może nie pełnowymiarowe, ale jest tam zadbany równy trawnik i tam głównie grają w piłkę, czy jakoś aktywnie spędzają czas. Oprócz tego pojawił się domek na drzewie, bo każde dziecko marzy o tym, żeby mieć domek na drzewie i to jest strefa mojego młodszego syna. I tam jakby...
Tam może działać, tam może robić swoje rzeczy.
Tak, tak, on tam robi swoje rzeczy, to wszystko jest przez niego nadzorowane. Ja tylko tam chodzę podlać kwiatki, jak <laughs> zapomni o tym. Natomiast e, mamy takie strefy i myślę, że to jest mega pomocne e, przy, przy nadzorowaniu jak gdyby, czy sprawowaniu opieki nad e, dziećmi podczas zabaw w ogrodzie.
W tej strefie, żebyśmy nie musieli za każdym razem patrzeć, gdzie ta mała rączka gdzieś tam się udała, warto sadzić rośliny bezpieczne dla dzieci. Po pierwsze, które ich nie podrapią, po drugie, które na przykład, tak jak, nie wiem, cis czy datura, są to rośliny bardzo trujące, gdzie owoc może naprawdę spowodować ogromną krzywdę, po prostu nie sadzić jej ich w tym miejscu, w którym dzieci się bawią, a dzieci oczywiście warto obserwować z miejsca, w którym siedzimy w domu, czy to jest przy biurku, no cokolwiek w tym domu naszym robimy, mamy na nie oko.
Tak.
Natomiast wiemy, że ta strefa jest bezpieczna, gdzieś tam nic się nie stanie.
E, Marta, mam jedno pytanie, bo nie mam takiego robota, a trochę zastanawiam się nad jego obszarem działania. Jak to wygląda w ogrodzie, gdzie jest strefa dla dzieci i jest taki henio?
I on cały czas kosi, bo on cały czas kosi.
I on cały czas kosi.
Można e, wyznaczyć sobie strefę, której on nie kosi, e, czyli ta strefa, w której dzieci się bawią, czy są porozrzucane zabawki, po prostu jest wykluczona w danym momencie, bo tego może być dużo, wiemy dobrze, szczególnie jak <laughs> są wyniesione różnego rodzaju figurki i tak dalej.
Mhm. To dokładnie.
Także strefę możemy wydzielić, w aplikacji sobie zaznaczyć, że on ma tam nie jeździć.
Mhm.
W tej aplikacji można ustalić sobie wszystko, jaka ma być wysokość koszenia, które strefy ma omijać, dokąd ma dojeżdżać, czy jeżeli jest kabel ograniczający, ma dojeżdżać do niego blisko, dalej. Wszystko możemy sobie ustalić, siedząc na kanapie w telefonie, a on potem wykonuje całą pracę za nas.
Zaplanować.
Ja jestem zachwycona nim, po prostu mam... Henio to jest mój aktualnie najlepszy przyjaciel w ogrodzie. Idziemy do tej strefy i pokażę Ci, jak tutaj jest to zrobione.
Tak, koniecznie. Marta, a co ze spontanicznością dzieci i zabawami na środku trawnika? Jednego dnia jest tam po prostu baza i musi być tam baza.
My w aplikacji już sobie wszystkie strefy poustalaliśmy, a tutaj środek trawnika.
Tak, pozaznaczyliśmy.
Wtedy możemy zrobić takie fizyczne ograniczniki. Tutaj pokażę Ci, jak to wygląda.
Mhm.
Heniu, może ja stay. Henio do nich po prostu dojeżdża i nie wjedzie nam właśnie na te rozrzucone zabawki, tą bazę, te wszystkie wyciągnięte dinozaury, ludki, różnego <laughs> rodzaju figurki.
Tak. Zaury, piłki, tak.
Nie wiem, co u ciebie. U nas były swego czasu takie małe zwierzątka, które tam były, całe historie z nimi odgrywane i trzeba było wynieść właśnie pół tony tego.
Mhm. No u nas są głównie dinozaury, samochody, piłka, e, ale też e, jakieś klocki Lego, wszystko. Po prostu wszystko się w tym momencie nadaje do zabawy i wszystko tam musi być.
Dokładnie, więc jeżeli dzieci mają taki pomysł i to jest super, niech będą kreatywne, my wtedy, wtedy fizycznie możemy powiedzieć, słuchajcie, budujemy teraz waszą strefę, tutaj nikt nie ma wstępu, dorośli, ale także i Henio.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
I po prostu wbijamy takie płotki, dzieci wiedzą, że one są, też będą zwracały na to uwagę, jak one są, żeby nam...
Tak. Fajnie też je zaangażować.
Tak, same mogą, dokładnie.
Ustalamy sobie taką przestrzeń, jaka jest wam potrzebna, chłopaki czy dziewczyny. Bierzemy, bierzemy wtedy te płotki i działamy z dzieciakami.
Dokładnie. Też poznają działanie sprzętów, które są w naszym ogrodzie i też może się gdzieś tam zainteresują.
Tak.
Może to nie będzie ogród, a może akurat technologia ich gdzieś tam wciągnie.
Dokładnie.
<laughs> A I. Wymyślą kiedyś jeszcze robota, który będzie wyrywał chwasty.
Oj, to by było cudowne. Tak, tak, ja bardzo, bardzo bym tego chciała.
Ja też. No dobra, słuchaj, mamy omówione te dolne części, a ja chciałam ci jeszcze pokazać, jak zajmiemy się tymi wyższymi partiami i jak można podziałać. Także zaproszę cię, Henio, ty też. Zaproszę cię do innego punktu ogrodu bez naszego Henia. On niech tutaj sobie działa z dzieciakami i sam pracuje.
Nie przeszkadzajmy.
<laughs> Chodźmy.
Magda, każdy z moich gości miał szansę pobawić się sprzętem ogrodniczym i wiem, że ty też się nie możesz doczekać.
Tak, czekam, czekam na to.
Dzieci kochają biegać po ogrodzie, natomiast rośliny kochają bardzo szybko rosnąć. Tutaj możemy zobaczyć glicynię, która oczywiście na pewno była cięta nie tak dawno, ale rośliny po prostu wrastają nam w ścieżki. Przy małych dzieciach, które biegają, wydaje mi się, że warto ograniczać to i po prostu wycinać. Ale przy starszych, nie wiem, jak ty uważasz, ja na przykład uwielbiałam takie miejsce, gdzie na przykład pod wierzbą mogliśmy się ukrywać pod szkołą, można było wymyśleć.
Tak, tak. Gdzieś, gdzie można było się schować przed całym światem i rodzicami.
Dokładnie. Mieliśmy takie miejsce pod szkołą, gdzie mieliśmy specjalne zebrania pod wierzbą płaczącą i tam zawsze było nasze takie tajemne miejsce.
Mhm.
Także w zależności od tego, wydaje mi się, że każdy wie, jak jest w jego rodzinie i czego potrzebują jego dzieci. Każdy zrobi po swojemu i to jest super, że tak fajnie się różnimy.
Tak.
Ale my tutaj myślę, że troszeczkę przytniemy. Tutaj mamy urządzenie, które chciałam ci pokazać. Nożyce z funkcją podkrzesywarki.
O, super.
To właśnie takich większych, grubszych gałęzi, do których nie jesteśmy w stanie dobrać się już sekatorem.
Mhm.
E, Zawsze na pewno ci się trafia.
Tak, bo ja mam y, stare, wielkie drzewa y, u siebie i sosny, i świerki, podcinanie ich gałęzi, które teraz jeszcze dodatkowo zaczynają się obniżać, no jest problemem. Z sekatorem <laughs> tego nie zrobię. Potrzebuję czegoś takiego właśnie.
Dokładnie. W tym roku ja na przykład miałam także w ogrodzie sporo jednak gałęzi, mi pousychało takich starszych drzew yy, i nie wiem, czy to jest kwestia tego roku, yy, ale ja bardzo często zostawiam nawet gdzieś niżej jakieś takie elementy uschniętych róż, bo są właśnie za grube yy, i zawsze mam z tym problem, bo potem się okazuje, że gdzieś przechodziłam, gdzieś to mnie uderzyło, gdzieś tam siniak, więc nie mówię nawet o dzieciach, tylko nawet i...
Tak. Mhm. Tak. Tylko dorosły sobie potrafi krzywdę <laughs> zrobić.
Także ty działasz. Najpierw chyba zajmiemy się podcinaniem sekatorem.
Mhm.
Zrobimy to ręcznie, to są takie y, cienkie witki, a potem przejdziemy do grubszych gałęzi i będziesz mogła sobie poszaleć.
<laughs> Super. A możesz, Marta, pokazać mi, jak to działa?
Obsługa jest bardzo prosta. Mamy przycisk, a potem tutaj są dwa takie przyciski. Teraz uwaga, możesz zerknąć sobie na to i, i tylko najważniejsze jest to, jaką przyjmiesz pozycję, czyli mocno uziemiamy się na nogach, odginamy się lekko do tyłu i pracujemy wtedy całym ciałem, tak żeby się nie obciążyć w szczególności tyłu.
Mhm. Tak. Mhm.
Ja coś o tym wiem. <laughs> Trzeba. Czasami jak się człowiek rzuci do ogrodu w nieodpowiedniej pozycji, to potem wieczorem jest
Y, dokładnie. Mhm. No musimy dbać też o siebie, nie tylko o ogrody.
ręczny Armagedon wykonany. Jesteś gotowa do, do działań? Mamy takie grubsze, grubsze pędy, które zdecydowanie będą potrzebowały tutaj mocniejszego sprzętu.
E, tak. Konkretnego sprzętu.
Także Magda, proszę.
Mhm. Scena jest moja.
Dokładnie.
<laughs>
Magda cała na biało.
Marta, to którą gałąź mam przyciąć?
Nie tą.
Nie to?
Tam mam taką gałąź, którą wybrałam. Ona będzie, widzisz ją? To jest dokładnie ta, ta gałąź, bo ona będzie nam tutaj przeszkadzała i potem tą pod spodem.
Tak, tak, tak.
Także
Dobra, dobra, to ja działam. Uwaga. E, dobrze pamiętam?
tak, przycisk raz, tylko chwileczkę dłużej przytrzymaj. Zobacz, czy się świeci na zielono.
Dalej, tak jakbyś położyła go bardziej z góry. O, super. No dobra, teraz najmniej, yy, najmniej fajny element, za którym nie przepadam, czyli musimy to wszystko posprzątać, pociąć na mniejsze kawałki, yy, ale potem zaproszę cię do warzywnika. Yy, ja uwielbiam własne warzywa z ogrodu. Jak jest u ciebie?
Ja też, ja też. Odkąd odkryłam to, że można mieć swoją sałatę tuż przed śniadaniem świeżą, no nie wyobrażam sobie inaczej. I co roku po prostu coś dokładam, jakieś nowości. E, Moje dzieciaki też uwielbiają. E, Szczypiorek jest super przekąską podczas zabaw w ogrodzie. Także e, jak najbardziej jestem za tym, żebyśmy poszły do warzywnika i zobaczyły, jak to tu wygląda.
Dobra, sprzątamy i idziemy.
Mhm.
Dzieciaki nie zawsze lubią jeść warzywa, więc wydaje mi się, że super byłoby je zaangażować do pracy w warzywniku.
Fajnie byłoby im pozwolić wybrać jakieś warzywo, które, którym się opiekują od ziarenka finalnie aż do e, gotowego produktu, które mogą, który mogą zjeść.
Tak mi się wydaje i najlepiej byłoby też dać szansę wyboru przepisu, żeby mogły przygotować po swojemu i może przekonają się do, jakiego, do jakiejś zieleniny, że ona jest super.
Tak, tak. Za... Mhm.
Ale wydaje mi się, że w ogóle obserwowanie tej rośliny, którą mamy, maleńkie nasionko, w przypadku pomidora, mój, moje ukochane warzywo, w sumie owoc, e, które hoduję od takiego maleńkiego nasionka, a potem mam roślinę, która ma ponad dwa metry, zbieram kilka kilogramów owoców.
Mhm.
Coś cudownego. Wydaje mi się, że każde dziecko powinno tego spróbować.
Y, dokładnie. Jestem tego samego zdania, dlatego moi chłopcy co, co rok na wiosnę są angażowani, wybierają właśnie swoje, swoje ulubione albo całkiem nowe rzeczy, które chcą spróbować.
Żeby spróbować. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby każdy zastanowił się, jakie warzywa lubi jeść, bo każdy jest zupełnie inny. Ja na początku testowałam wszystko, a potem się okazało, że coś zupełnie się nie sprawdziło, a któregoś było za mało. Także ja wiem, że u mnie pomidory to jest podstawa, na przykład cukinia, sałata, groszek, ale na pewno ktoś nie będzie lubił akurat tych warzyw i warto, warto z jednej strony wybrać te takie żelazne warzywa, które lubimy, a z drugiej strony być może przetestować coś nowego. Może nam się sprawdzi, ale może stwierdzimy, że za rok już na pewno tego nie chcemy.
Czy w tym roku czegoś nowego próbujesz? Czy masz już swój e, ulubiony zestaw?
Mam już swój żelazny zestaw, mam ograniczone miejsce. Warzywa najlepiej uprawiać w pełnym słońcu, a u mnie jest bardzo dużo cienia w ogrodzie, także też bardziej testuję, jak daleko mogę warzywa do cienia popchnąć, czyli na przykład wiem, że sałaty i szpinak w półcieniu mi się sprawdzą, natomiast takie warzywa jak cukinie, pomidory ewidentnie potrzebują słońca, tam udają się najlepsze, także dobre, dobre miejsce.
Mhm. Też mam ten problem, że mój warzywnik nie dość, że mały, to jeszcze niezbyt dobrze doświetlony. Ale Zastanawia mnie jedno, czy jakoś mogę polepszyć jego glebę, żeby to, co tam mogę faktycznie siać i sadzić, dawało większe plony. Czy są jakieś prace, nad którymi powinnam się pochylić co rok albo co sezon?
Generalnie do warzywnika warto dodawać materii organicznej. To jest bardzo istotne i bardzo dobrze byłoby, żeby nie było tam chwastów.
Mhm.
E, także dobrze przygotowana gleba, bez kamieni, bez chwastów i dużo materii organicznej. Nie każda, e, nie każda roślina to będzie lubiła, ale na przykład cukinia będzie świetnie rosła, nawet na takim przekompostowanym oborniku. Część warzyw fantastycznie na kompoście, a część będzie lubiła glebę bardziej ubogą. Ale warto teren przygotować. My tutaj mamy taki teren obok nas, który jest pełen chwastów i świetnie nadałby się na warzywa i pokażę Ci sprzęt, którym można podziałać, żeby przygotować ten teren jak najlepiej.
Dobra, no to...
Mamy po pomocnika.
O, to super.
Poznasz pana Jerzego, chodź.
Fajnie.
Zobacz, Magda, ule. Wasz miód jest tak przepyszny. Jak to jest mieć własne ule w ogrodzie?
Wiesz co, to jest tak, jakby się miało apiterapię na wyłączność. I ja serdecznie wszystkim polecam i serdecznie wszystkich namawiam do tego, żeby zdobywali wiedzę na temat pszczół. Często pokazuję to u siebie na kanale, jak to wygląda od kuchni. I pszczoły są nam potrzebne, choćby po to, żeby mieć warzywnik. Więc ja serdecznie, serdecznie namawiam do tego, żeby każdy choć raz spróbował poobserwować pszczoły w swoim otoczeniu.
U ciebie to fantastycznie y, wygląda, bo można zobaczyć, jak to wygląda w ulach. Ja mogę obserwować zapylacze u siebie na roślinach i też wiem, że nie trzeba się ich bać, bo kiedy chodzimy, nie ruszamy się gwałtownie, to one naprawdę nas ignorują, bo one się zajmują swoim, swoim, tak.
Tak. Absolutnie. Swoim człowiek jest im do niczego niepotrzebny i szczerze powiedziawszy nie zwracają na nas kompletnie uwagi do momentu, kiedy nie czują się zagrożone przez nas. Jeśli zaczynamy krzyczeć, machać energicznie rękami, one to odbierają jako zagrożenie, no i wtedy powiedzmy może dojść do jakiegoś użądlenia.
Także na spokojnie.
Ale tak, na spokojnie.
Ja myślę ciągle o tych ulach, bo te wasze miody są tak przepyszne. Nie powiem, ile ich zjedliśmy w tym roku. Coś pysznego.
Niebawem będziesz miała okazję spróbować nowych, bo tegoroczne już mamy odwirowane.
Super. Idziemy do pana Jerzego, zobaczymy, jak działa glebogryzarka.
Tak.
Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam, żeby pan nam pokazał, jak taki sprzęt się odpala. Jest to sprzęt dość ciężki, jak się domyślam, do takich działań. Nie, nie jest to wszystko tak leciutkie, jak te sprzęty, które używałyśmy przed chwilą.
No nie, to jest już maszyna o, o znacznie większej masie i nie da się jej tak ponosić w rękach jak nożyce czy dmuchawy na przykład.
Ale robi porządną robotę.
Robi bardzo dobrą robotę, zastępuje kopanie szpadlem, gdzie przy dużych powierzchniach czy przy, przy, przy częstych jakichś pracach jest naprawdę przydatne.
My coś wiemy o kopaniu szpadlem.
Tak, tak, tak. <laughs> Czyli przy zakładaniu warzywnika taki sprzęt to jest e, podstawa.
Jak najbardziej.
Jak to działa? Jak to się odpala?
To działa tak, że trzeba najpierw uruchomić silnik, a potem tę moc silnika przenieść na noże, na frezy, które będą nam wzruszały ziemię. I do tego służą te dwie dźwignie. Właściwie jedna. Jeżeli chcemy pracować do przodu, to wystarczy tę czarną dźwignię dociągnąć do rękojeści. Ona jest zablokowana, nie da się tego zrobić. Ze względów bezpieczeństwa jest po prostu zablokowana, żeby tego nie zrobić przez nieuwagę, czy nie, jakoś tak przypadkiem, żeby ktoś nie, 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 nie włączył maszyny. A więc blokadę niwelujemy, przyciągamy i maszyna rusza. Z tyłu maszyny jest taki pręt oporowy i po prostu przez uchwytami dociskamy ten pręt do dołu i wtedy frezy nam się zagłębiają w glebę i maszyna nie ślizga się po wierzchu, a my za nią nie biegniemy, tylko po prostu następuje kultywacja gruntu i mamy to, o co nam chodziło, czyli wzruszenie gleby. Jeśli może coś takiego nastąpić, na przykład w okolicy, w bliskości drzewka, noże nam się zahaczą, czy za owiną, wokół noży owiną się korzenie, no to wtedy jest problem, jak to wyjąć, tak? Do tego służy bieg wsteczny. I tą czerwoną dźwignią włączamy ruch odwrotny, czyli do tyłu będą się frezy kręcić. No i też ta, ta dźwignia do uruchomienia tego wstecznego biegu i powolutku jedziemy do, do, do tyłu i wyjmujemy maszynę no z tego, z tego miejsca, gdzie nam się zakleszczyła.
Pokaże pan nam, jak to działa, bo my już się dzisiaj napracowałyśmy. Z wielką chęcią skorzystamy z czyjejś pomocy.
Tak, jak, jak najbardziej pokażę i pomogę.
Super, to my oglądamy, a pan działa. Bardzo dziękujemy, panie Jerzy. Super. Teraz tylko tak naprawdę zostaje wybranie tych kłączy, chwastów wieloletnich.
Czy?
One są najgorsze, bo przecięte nawet na wiele małych kawałków <laughs> dadzą nam znowu dużo więcej.
Tak, radę.
A nikt nie chce tutaj stosować na tym chemii, także najlepiej zrobić to ręcznie.
Mhm.
Potem do tej ziemi możemy dodać mnóstwo kompostu, tego wszystkiego dobrego i potem tylko sadzić warzywa i czekać na plony. I potem te dzieciaki zaangażować, żeby codziennie chodziły, czy pojawiają się...
Tak.
O, cukinia jest takim fajnym przykładem. Są kwiaty. Mamy kwiaty męskie, kwiaty żeńskie. Można pokazać, jak dochodzi do zapylenia.
Mhm.
Mogą nawet spróbować same patyczkiem zapylać, żeby tych owoców było więcej.
Dokładnie.
Możemy wytłumaczyć, jakie pierwiastki są potrzebne do tego, żeby to zapylenie było lepsze. A potem to rośnie, rośnie, rośnie. Potem mogą same zerwać, pociąć, wybrać przepis. Super.
Marta, mam propozycję, może idziemy się czegoś napić.
Tak, a ja przy okazji pokażę Ci gadżet, który mi usprawnia życie w wakacje, kiedy jest gorąco, z powodu tego, że mam bardzo dużo brzus i bardzo dużo przy nich sprzątania. Chodź.
Dobrze.
Pokażę Ci mój ulubiony sprzęt. W moim ogrodzie jest kilkadziesiąt brzus i one latem zrzucają gwiazdki. Kiedyś ja je wszystkie zamiatałam i to zajmowało mi większą <laughs> część lata. Do dnia, w którym odkryłam akumulatorową dmuchawę. I po prostu przechodzę przez cały taras, sprzątam, wydmuchuję to pod jakieś krzewy i mam, i mam to z głowy.
Pięć minut roboty.
Chociaż oczywiście piętnaście minut później powieje wiatr i mam to znowu, ale przynajmniej wiem, że zajmuje mi to naprawdę sekundę. I tak sobie pomyślałam, że to też w temacie naszym dzisiejszym, czyli dzieci, też jest ważne, bo jeżeli mamy jakieś igły, jakieś ostre elementy, to warto też to sprzątnąć z trasy, po której dzieciaki ganiają i mamy po prostu...
Mhm. No właśnie u mnie są igły, głównie igły. I to są igły i ze świerków, i z sosen. E, mam cały przekrój iglaków i zastanawiam się, czy to urządzenie e, byłoby u mnie też na miejscu i czy by się sprawdzało po prostu.
Wydaje mi się, że tak. Też, też, też są różne osoby. Nieraz zdarzało mi się widzieć dzieci, które u mnie po żwirze biegały i nic ich nie bolało.
Tak, tak.
Ja jestem bardzo taka wrażliwa, jeżeli chodzi o stopy i bardzo często mnie coś kłuje. Nie cierpię tych gwiazdek z brzozy, bo one się potrafią wbić naprawdę mocno.
Mhm.
Ale to jest naprawdę sprzęt super. Ja pokażę Ci tylko, jak on działa.
Dobra.
Zobacz.
Super.
Natychmiast mamy przedmuchane. Bardzo istotne jest to, żeby sobie ustalić miejsce, z którego zdmuchujemy i na pewno wiemy, że w jakieś miejsce nie chce nam to nalecieć. I potem przechodzę i po prostu mam takie miejsce, do którego to wydmuchuję.
Mhm.
Jeżeli już naprawdę nas to bardzo irytuje, to w jedno miejsce zdmuchujemy i potem to już sobie zmieciemy gdzieś tam i kompostujemy.
Zmieciemy, jasne.
Dobra, ty sobie testuj, zobacz jak, jak to działa.
Dobra. E, tu się świeci na zielono, czyli jest gotowy, tak?
To samo. Dokładniej, tylko jest jeden, tak?
I tylko tu, dobra. E, tu chcę, no.
Który chcesz? Tutaj możesz sobie przetestować. I jak?
No powiem ci, super sprawa. Strasznie szybko posprzątałyśmy ten fragment.
Dokładnie. Ja mam u siebie kilkadziesiąt drzew i do tego mam ścieżki żwirowe. I bardzo często się mnie wszyscy pytają, jak ty czyścisz te ścieżki właśnie przede wszystkim z tych drobnych liści brzozy. To jest mój typ, dmuchawa akumulatorowa. Po prostu przechodzę i zrzucam to na rabaty albo na trawnik. Z trawnika sobie zbieram na przykład kosiarką i to jest moment.
Siarką.
Natomiast wybieranie listków z żwirowych ścieżek to by była praca na wiele <laughs> tygodni. Mogłabym jak taki kopciuszek tam po prostu działać.
Tak.
A dmuchawa po prostu zmieniła moje podejście do tego i te, fajnie te ścieżki wyglądają.
Schludnie, nie?
Nudniej, dokładnie. Także to jest mój typ do sprzątania w ogrodzie numer jeden.
Super. Fajny sprzęt, naprawdę.
Napracowałyśmy się, chyba czas znowu się nawodnić, bo dzisiaj pogoda naprawdę jest... E...
Upalna, tropiki tutaj mamy.
Tropiki, tropiki. Ale podziałałyśmy.
Dobra.
Idziemy znowu. Teraz może lemoniada.
E, no dobra.
Super.
Wreszcie odpoczynek.
No, powiem ci, że dzisiejszy dzień trochę dał nam popalić. Jednak ta temperatura i praca w ogrodzie e, trochę mnie zmęczyły.
Mhm. Ale byłyśmy bardzo dzielne.
Byłyśmy bardzo dzielne, odwaliłyśmy kawał dobrej roboty. E, po...
Co ci się najbardziej podobało?
Wiesz co, myślę, że to, co mogę wykorzystać w swoim ogrodzie, czyli dmuchawa i podkrzesywarka. Dla mnie to są dwa sprzęty, które są wysoko na mojej liście i myślę, że u siebie znalazłabym dla nich dużo pracy.
Magda, bardzo ci dziękuję za odwiedziny. Mam nadzieję, że dałyśmy naszym widzom trochę pomysłów na to, jak podziałać z dzieciakami i jak podziałać kreatywnie. Super.
Super było, bardzo ci dziękuję za zaproszenie. Myślę, że spełniłyśmy też niejedno marzenie, żebyśmy się spotkały razem w jednym projekcie.
Wreszcie. Dokładnie, dokładnie.
Super to było.
Ja oczywiście zachęcam Was do zobaczenia poprzednich odcinków, w których z moimi gośćmi pokazywałam Wam, jak można zrobić niewielkie zmiany w Waszych ogrodach, podziałać, poruszać się. To jest naprawdę super.